Dzień dobry. Oto motoinformacje. Między innymi nadchodzi nowy Seat Leon, nowe Renault Kangoo, Audi Q2 Facelifting oraz nowa Kia Sorento. Zaczynamy! Leon to najlepiej sprzedający się hatchback marki Seat. Następna generacja tego auta ma bazować na większym bracie Tarraco poprzez atrapę chłodnicy i wiele innych elementów. Do gamy wejdą silniki benzynowe o mocach 110 do 200 koni mechanicznych, a w wersji Cupra aż 260 koni mechanicznych. Renault Kangoo następnej generacji ma się pojawić w nowym roku. Oto zdjęcie z konfiguratora. Nowy model ma być bardziej atrakcyjny. Auto będzie dostępne w różnych długościach. We wnętrzu nowego Kangoo pojawi się 9-calowy ekran oraz ogólnie deska rozdzielcza będzie z Clio. Producent modelów Audi odświeży całą gamę aut. W tym roku poznaliśmy nowe Q7. Następną premierą będzie Q5. Teraz lifting przechodzi crossover Q2. Zmianami ma być atrapa chłodnicy, zderzak i nowe oświetlenie. Z tyłu nowa grafika świateł oraz zderzak. We wnętrzu nowa kierownica z udoskonalonym systemem multimedialnym. Chevrolet zapowiedział, że nadchodząca Corvette ZR1 ma dysponować hybrydowym napędem o mocy 912 koni mechanicznych. Aby nie czekać, Hennessy zaprezentowało mocniejszą wersję. Ma aż 1017 koni mechanicznych. Corvette ma zostać wyposażone w jednostkę LTV V8 z dwiema turbosprężarkami. Nissan oficjalnie zaprezentował nowego Nissana GT-R50. Nowa generacja Nissana pojawi się dopiero pod koniec 2020 roku. Auto różni się powiększoną atrapą chłodnicy, oddzielonymi LEDowymi światłami. Z tyłu okrągłe lampy. GTR 500 ma być napędzane silnikiem R5 o mocy 600 koni mechanicznych. Volkswagen zwiastuje nadejście nowego modelu o nazwie Nivus. Ma być to crossover typu coupe. Auto zadebiutuje na początku nowego roku. Zostanie zbudowany na platformie MQB i dysponować litrową jednostką TFSI z napędem na przód.
Bawarska marka szykuje się do oficjalnego przedstawienia nowej generacji serii 4. Ma być to upodobnione do serii 3. Będą nowe LEDowe światła oraz atrapa chłodnicy. Z tyłu nowe światła. Do gamy trafią wersje serii 4 Cabrio oraz M4 CS i M4 Competition. Kia Sorento to jeden z popularnych modeli Kii. Następna generacja ma być jeszcze lepsza. Zwiększą się proporcje. Zostanie nowy wzór atrapy chłodnicy. Linia tyłu upodobni się do amerykańskiego odpowiednika Telluride. W gamie znajdą się spalinówki oraz hybrydy. Dzięki za oglądanie. Zapraszam niedługo na mikołajkowy odcinek informacyjny. Do zobaczenia. Cześć!